Dobra, 22.
Dzisiaj nic nie ma. Buziak.
Szukajcie pod pokoikami.
Mamy do sąsiadów?
Pewnie pod LOL pokoikami, czy coś w tym stylu.
To jest pot.
Tutaj w tym nie. No to nie jest pot już.
Ta szafa.
Mhm.
Mama, czy ty chcesz, żebyśmy coś rozwaliły?
Tylko zaraz tam nie spadnie tamten.
Nie.
To nie. Dwa Mikołaje? A Kamilka lubi Mikołaje?
To. Co to jest?
A co ty nie zauważyłaś tam jeszcze czegoś, Kamilka?
Jeszcze?
No.
Aha.
Dobra.
Kula.
To jest kula?
Kula do kąpieli.
A no kula, tylko w kształcie piernika.
To piernik.
Myślałam, że to jest coś...
Piernik do kąpieli.
No, otwieramy i zobaczymy, jaką ma twarz. Czasami mają dziwne twarze. Na czekoladzie. Ja mam 5 koni.
O.
Patrz, ten Mikołaj ma naprawdę normalną buzię.
No bo często mają taką podejrzaną tą buzię, a ten ma taką, jak powinien mieć, taką jak...
A ten? Teraz pokaż moje usta, same usta.
Już miękka jest ta czekolada. Dobry Mikołaj.
Ale była tak.